W pewnym momencie, rozumiesz, pisze mi, że mnie odbiera, no to dawaj, poszliśmy gdzieś szybko na bok, dosłownie w pół minuty żeśmy zrobili Q S O, które tam e, nagrałem, wrzuciłem na YouTube'a i potem całkowicie siadło i koniec, pozamiatane.
Dziewiątkę. No i tak bywa, ja tak wielokrotnie miałem, także ja wiem, o co chodzi, tylko że tym bardziej u was y, dziwne, bo to jednak krótkie odbicie, nie? A ja na przykład miałem, powiedzmy, takie łączności właśnie rwane y, z bardzo mocnymi sygnałami przez krótki czas i potem momentalnie przyszedł, przysiadł taki, taki, taki przykuc generalnie, że do zera, nie? Także wiem, o co chodzi. Także tutaj oddaję teraz mikrofon do Papa Delta zero jeden. Proszę Jarek, czy jeszcze ty mnie odbierasz?
Tak, odbieram i huczysz mi tu u mnie, huczysz.
Ja cię nie mogę. Niesamowite to jest w ogóle. Widzisz, no cały czas my tutaj na komunikatorach jesteśmy i kurczę, żeby jakoś tam powiedzmy wiedzieć, co u kogo słychać, a tutaj na radiu po prostu i teraz to jest właśnie to, co to, co niedźwiadki lubią najbardziej.
A pies jak się dziwnie patrzy, skąd ten głos taki leci.
Cześć Hera, Hera, aport, no tam, <laughs> no fajne, ale duża już jest, kurczę.
Duża, a ta nieznośna. Oddam ją do schroniska chyba.
Oj, nie rób tego, nie rób.
Brek Kaszubę. Dzisiaj żonie przywiozła kwiatki, ale jeszcze nic o tym nie wie.
<laughs> Dobre, dobre. Słuchaj, mam tutaj breka, Jarku, kurczę, widzisz, brek, chyba Kaszuby.
Puszczaj.
Proszę, stacja brekująca.
No, witam, witam kolegę z tej strony sto sześćdziesiąt jeden Zulu Tango dziesięć dziewięćdziesiąt cztery, operator Sylwek, Q T H Lipów na Kaszubach. Odbieram Ciebie z raportem chwilami pięć siedem, pięć siedem, trzy pięć, no tak to sobie skacze, jak to wiadomo, propagacyjnie. Nawet było pięć dziewięć w pewnym momencie, więc e, bardzo, bardzo fajnie. Z tego co tak chwilę słucham, chyba się przemieszył z mobila, tak, tak mi się wydaje.
Witam Kaszebę, witam Kaszebę, okolice Chojnic, pięknie, pięknie, no witam, ja jestem z Chojnic, także witam. E, Oskar Sierra zero sześćdziesiąt jeden, wschodnie, wschodnia Francja, okolice miejscowości Besançon, dokładnie stacja mobilna, moje imię Piotr, także witam serdecznie.
No to pięknie, pięknie to idzie. No teraz jest otwarte właśnie, propagacja mamy w tamtą stronę. E, przedwczoraj i, i kilka dni tak z rzędu cały czas południe Polski u nas było to takimi raportami pięć dziewięć na plus dwadzieścia, plus czterdzieści to latało. To powiem szczerze, tylko się skakało z częstotliwości na częstotliwość, tak to pięknie szło. No teraz właśnie ciągniemy tutaj Francja, te strony, Anglia było słychać, Szwajcaria, więc teraz w tą stronę propagacja nam poszła, tam, tam się otworzyło. E, no więc fajnie, fajnie, że można sobie posłuchać. E, drugiego korespondenta niestety nie